Dzień dobry, witam Was serdecznie. Nadaję dzisiaj do Was z podłogi w moim pokoju. Tak się ułożyłem jakoś i nie chciałem się już wstawać. Po prostu odkręciłem mikrofon z blatu biurka i mam nadzieję, że to w niczym nie przeszkodzi w nagraniu tego oto materiału. Dziękuję wszystkim tym, którzy dotarli do mojego kanału. Mam nadzieję, że te moje treści jakoś Wam się tam przydają. Pozdrawiam też wszystkich maturzystów, którzy chyba znajdują się na ostatniej prostej przed finalnymi sprawdzianami, czyli przed wielkim, wspaniałym egzaminem dojrzałości, nie tylko z języka polskiego, ale język polski idzie na pierwszy ogień. Dobrze, co my dzisiaj będziemy sobie tutaj oglądali, co będziemy sobie czytali? A więc dzisiaj będzie drugie spotkanie z lirykami lozańskimi. Będziemy sobie czytali chyba jeden z najbardziej wstrząsających wierszy Mickiewicza zebranych w tym właśnie tomie, nawet nie tomie, przepraszam, w tym właśnie zestawie, czyli Gdy tu mój trup. Adam Mickiewicz nie zajmował się myśleniem nad tym, żeby zatytułować swoje ostatnie spisane i zachowane wiersze, więc mamy Gdy tu mój trup, które to cztery słowa są pierwszymi czterema słowami pierwszego wersu. Ja ten wiersz przeczytam, mam nadzieję, że nie skrzywdzę i nie skaleczę tego tekstu za bardzo. Nie jestem zawodowym aktorem, ale mam nadzieję, że uda mi się w tej recytacji jakoś tam oddać to takie chyba takie, no dobra, niech będzie najważniejsze nastroje. Dobra. Gdy tu mój trup w pośrodku was zasiada i w oczy wam zagląda i głośno gada, dusza w ten czas daleka, ach daleka, błąka się i narzeka, ach narzeka. Jest u mnie kraj, ojczyzna myśli mojej i liczne mam serca mego rodzeństwo. Piękniejszy kraj niż ten, co w oczach stoi, rodzina milsza niż całe pokrewieństwo. Tam w pośród prac i troski, wśród zabawy uciekam ja. Tam siedzę pod jodłami, tam leżę wśród bujnej i wonnej trawy, tam pędzę za wróblami, motylami. Tam widzę ją, jak z ganka biała stąpa, jak ku nam w las wśród łąk zielonych leci i w pośród zbóż, jak w toni wód się kąpa i ku nam z gór jako jutrzenka świeci. No i w tym momencie wiersz się kończy, kto wie, czy nie urywa po prostu, ponieważ mamy na końcu trzy kropki. Dlaczego ten wiersz jest taki wstrząsający? Co w nim jest takiego bolesnego? Co w nim jest takiego niezwykłego? No to zacznijmy może od tego, że Adam Mickiewicz napisał ten wiersz, będąc w Lozannie i pracując jako profesor wykładający na tamtejszej uczelni. W życiu Mickiewicza nie układało się najlepiej, był już wtedy mężem Celiny. Celina zaczynała już wcześniej zdradzać pewnego rodzaju objawy różnego, no, objawy chorób psychicznych. Była bardzo trudną w obyciu i bardzo dziwną osobą. Chciałoby się rzec, że Mickiewicz zaznał tego, o czym pisali romantycy, z pewnego rodzaju uwielbieniem albo z takim szacunkiem, czyli jeżeli jedną z takich najbardziej interesujących figur w rozumieniu romantyków była figura osoby chorej psychicznie, która miała dostęp do tej wyższej rzeczywistości, no to Adam Mickiewicz przekonał się, co to znaczy żyć z taką osobą chorą psychicznie na co dzień. To nie był lekki kawałek chleba. Ale tutaj nie o tym, wiemy, że ten kontekst biograficzny można rozszerzać bardzo, bardzo daleko i można przywoływać kolejne mniej lub bardziej bulwersujące sceny z życia rodzinnego Adama Mickiewicza, który chyba jako mąż i głowa rodziny nie do końca się sprawdzał. Mickiewiczowie klepali biedę, nie potrafili rozporządzać się pieniędzmi. Gdyby ktoś chciał wiedzieć dokładnie, jak to było, to można sobie to sprawdzić w takiej fantastycznej biografii Adama Mickiewicza, która wyszła już dawno, dawno temu spod pióra Ksawerego Pruszyńskiego. Proszę sobie sprawdzić, bo to naprawdę fantastyczna lektura. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj będziemy sobie o tym tekście opowiadać i różne rzeczy w nim dostrzegać. No to zacznijmy od tego, gdy tu mój trup. No, szczerze powiedziawszy, gdyby potraktować to dosłownie, no to mielibyśmy do czynienia z pewną bardzo dziwną konstatacją. No przecież nie chodzi chyba o dosłownego trupa. Nikt Adama Mickiewicza albo bohatera nie posadził w tym stanie nieżywości przy stole i nikt tego kogoś nie zamienił w jakiegoś takiego klasycznego zombie. Nikt nie dokonał na tym bohaterze żadnych rytuałów voodoo, więc mamy do czynienia z trupem, ale z trupem rozumianym niekoniecznie dosłownie. W ogóle kategoria trupa, który mówi, trupa, który się porusza, trupa, który okazuje, który na zewnątrz wcale trupem nie jest, jest dla Adama Mickiewicza wcale nie nową koncepcją. To jest pomysł stary jak twórczość Mickiewicza. Przypomnijmy sobie chociażby fundamentalną postać Gustawa z czwartej części Dziadów, o którego statusie egzystencjalnym nie możemy chyba zbyt wiele zbyt wiele tak dokładnie powiedzieć, bo z jednej strony to jest samobójca, a z drugiej strony to jest jakiś upiór, który błąka się co roku w okolicach rocznicy swojego zejścia z tego świata samobójczego. Błąka się po to, żeby na nowo, odbywając karę, od nowa przeżywać, na nowo, od nowa przeżywać męki nieszczęśliwej miłości. Przypomnijmy sobie wiersz Adama Mickiewicza, Upiór, genialny wiersz, wspaniały wiersz, który jest jednocześnie właśnie charakterystyką takiego żywego trupa, a z drugiej strony jest to kapitalna charakterystyka osoby nieszczęśliwie romantycznie zakochanej. No i oczywiście mamy mnóstwo tych takich żywych trupów u Mickiewicza, no te wszystkie postacie z ballad i romansów, które były ludźmi, a teraz są nie ludźmi, tylko jakimiś takimi duchami nieczystymi, no to też chyba wpisują się w tę kategorię życia, nie życia. A pasterka z drugiej części Dziadów, która mówiła o sobie, że żyłam na świecie, ale nie dla świata, no to też jest taką, powiedzmy, że metaforą tego bycia martwym dla świata, a żywym wewnętrznie. No tego jest naprawdę sporo i Adam Mickiewicz bardzo mocno tutaj przyzwyczaił się do tego właśnie konceptu. No ale tutaj mamy trupa, który zasiada po środku. My, jeżeli pośrodku was, no więc jeżeli jest to pośrodku was, to znaczy, że ludzie gdzieś się zgromadzili dookoła tego trupa, albo ten trup gdzieś tutaj przysiadł i wokół nich się, i wśród nich się znajduje. No i co ten trup robi? W oczy zagląda wam i głośno gada. No dobrze, czyli ten trup no, czymś się zajmuje, głośno gada. Słowo gadać jest słowem nieprzypadkowym, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli nawet jest, no to uczyńmy je nieprzypadkowym właśnie, ponieważ mamy do tego pełne prawo. Pomyślmy sobie tak, słowo gadać znajduje się chyba na nieco niższej półce niż słowo rozmawiać, dyskutować, dysputować. Słowo gadać sprowadza nam wymianę komunikatów, wymianę słów do takiej przestrzeni, gdzie po prostu się uprawia tak zwany po angielsku small talk, tak? Czyli mówi się o wszystkim i o niczym, tematy się zmienia, porzuca po wymianie kilku, kilkunastu zdań. Tematy są błahe, tak jak na przykład pogoda, albo w co tutaj się dzisiaj ubrać, albo czy widziałeś, co zrobiła ostatnia ciocia Hania, albo jak tam zdrowie szanownej wujenki. No to więc mamy do czynienia z gadaniem, tak, z uprawianiem takiego paplania, z mieleniem ozorem, jak to się też tak frazeologicznie fajnie mówi. No więc ten trup pośrodku Tych gadających ludzi zasiada i też gada. Też uprawia tę towarzyską grę polegającą na mówieniu o niczym, na przelewaniu z pustego w próżnię. No to jest właśnie gadanie. No ale to jest skorupa, ponieważ w środku tego bohatera mamy duszę, a duszę w ten czas daleka, ach daleka, błąka się i narzeka, ach narzeka. Czyli mamy do czynienia z takim podwójnym życiem. Na zewnątrz prezentuje się, tak możemy chyba powiedzieć o podmiocie lirycznym, na zewnątrz prezentuje się jak ktoś, kto umie grać w towarzyskie formy, a wewnątrz tak naprawdę nie jestem w stanie poświęcić swojej uwagi na tych ludzi, którzy mnie otaczają. Być może, gdybyśmy się tak uparli i posłużyli się kluczem biograficznym, no to być może to jest rodzina Mickiewicza i jego znajomi i być może ludzie, których poznał pracując jako profesor w Lozannie, którzy niekoniecznie zaspokajali mickiewiczowską potrzebę czegoś głębszego, wznioślejszego i wspanialszego. No ale wiedział, że jako głowa rodziny, jako stateczny, ponad już 40-letni facet, no nie może się obrazić i pójść gdzieś tam. A więc ucieka. Ale gdzie ucieka? Ucieka do swojego wnętrza. No i tak, mamy taką oto zwrotkę. Jest u mnie kraj, ojczyzna myśli moi. Tak? Jest u mnie kraj, czyli jest we mnie kraj. Jest we mnie kraj. Powinno nam się kojarzyć z epilogiem pana Tadeusza to określenie kraj, kraj lat dziecinnych, a więc być może tym krajem, który pielęgnuje w sobie, nosi w sobie jak taki bezcenny skarb, jest właśnie dzieciństwo, jest wspomnienie dzieciństwa, o którym Mickiewicz napisał w innym wierszu napisanym w Lozannie, czyli dzieciństwo sielskie, anielskie. No być może jest to właśnie to dzieciństwo, do którego Mickiewicz ucieka w momencie, w którym znajduje się w niesympatycznej dla siebie sytuacji towarzyskiej. To być może może też być w ten sposób rozczytane. A ja, jako <laughs> osoba, która ostatnio dosyć uważnie zaczęła czytać rozmyślania Marka Aureliusza, tego wielkiego stoika, znalazłem w nim, w tych rozmyślaniach i w Marku Aureliuszu taki oto fragment. Ustroni sobie szukają na wsi, nad morzem lub w górach i ty zwyczajnie bardzo za tym tęsknisz. Wszystko to jest bardzo niemądre, bo przecież można usunąć się, kiedykolwiek zechcesz, w głąb siebie. Nigdzie bowiem nie schroni się człowiek spokojniej i łatwiej, jak do duszy własnej, zwłaszcza ten, kto ma taką ustroń wewnętrzną, że się natychmiast zupełny znajdzie spokój, jeżeli w nią się wpatrzy.
No więc czyżby Mickiewicz tutaj pokazywał nam, w jaki sposób można praktykować stoicyzm? Być może, nie mam na to żadnych dowodów, ale to jest bardzo ciekawy kontekst filozoficzny. I Mickiewicz posługuje się tym samym duchowym ćwiczeniem, które zaleca Marek Aureliusz, czyli namawia nas do tego, żebyśmy znaleźli w sobie taką wewnętrzną przestrzeń duchową, albo być może psychiczną, w którą osuniemy się w każdym momencie, w którym to będzie nas spotykało coś nieprzyjemnego. Bo uciekając tam, my będziemy w stanie zachować spokój. Ale nie tylko chodzi o ten spokój, ale również chodzi o takie bardzo, bardzo konkretne i racjonalne działanie. W każdym razie Adam Mickiewicz widocznie wypracował sobie taką oto strategię. Jeżeli jest mi źle, jeżeli jest mi nieprzyjemnie, jeżeli się nudzę, jeżeli się męczę z innymi ludźmi, to uciekam w głąb samego siebie. No i to jest okej, spoko, ale potem już nie zaczynają się, potem zaczynają się takie kwestie, które bym powiedział, że no chyba rodzina Mickiewicza i znajomi nie chcieliby, żeby to wypłynęło na zewnątrz, ponieważ mamy tam takie coś. Piękniejszy kraj niż ten, co w oczach stoi, rodzina milsza niż całe pokrewieństwo. A więc ten kraj, który mam w sobie, ta przestrzeń, ta wewnętrzna twierdza, jakby to Marek Aureliusz powiedział, to ta wewnętrzna twierdza jest mu bliższa niż to, co widzi przed sobą, czyli rzeczywistość tej Lozanny i swojego no, w tym momencie jako tako poukładanego życia i pielęgnowane wspomnienia i obrazy dzieciństwa są milsze Mickiewiczowi albo bohaterowi tego tekstu, są milsze niż wszyscy ci, którzy go otaczają, a przecież otacza go rodzina. A więc wolę zamknąć się w samym sobie, niż dzielić swoją uwagę pomiędzy was. Tak zdaje się mówić bohater tego tekstu. I dalej, tam w pośród prac i trosk i wśród zabawy uciekam ja. No dobra, no jeżeli mamy taką przestrzeń w sobie, no to możemy tam uciec, kiedy jest nam źle, kiedy czekają nas jakieś wyzwania, kiedy grozi nam to, że stracimy wewnętrzny spokój. Ale Mickiewicz tutaj pisze tak: tam w pośród prac i trosk i wśród zabawy uciekam ja. Także można to zamknąć takim dosyć prostym i chyba radykalnym stwierdzeniem. Cokolwiek się dzieje, tu i teraz, czy to jest przyjemne, czy to jest męczące, czy to jest smutne, to ja i tak wolę moją wewnętrzną przestrzeń niż to, czym muszę się zajmować tutaj.
No i tam siedzę pod jodłami, tam leżę wśród białej i wonnej trawy, tam pędzę za wróblami, motylami. No to są takie typowe aktywności dziecka, które się wychowywało gdzieś na prowincji, na wsi, no bo tak właśnie dzieci się zachowują, tak? Ten bliski kontakt z naturą, ta swoboda, taka beztroska, ta sielskość i anielskość, no chyba jest tutaj uchwycona. Ale końcówka tego tekstu jest bardzo, bardzo tajemnicza, ponieważ mamy, tam widzę ją, jak z ganku biała stąpa, jak ku nam. A teraz tak, nam. Pojawia nam się zaimek mówiący o tym, że mamy więcej niż jedną osobę. Mamy dwie osoby, trzy osoby, jakąś grupę. Wcześniej był tylko pojedynczy bohater, teraz mamy nam. Nie wiemy, czy to jest jakiś dosyć istotny przeskok, czy tutaj Mickiewicz po prostu tak napisał. Tak nie da się tego sprawdzić. Można debatować i można się zastanawiać, ale nie wiem, czy jest sens. W każdym razie pojawia się postać, biała postać, która ku nam w las wśród łąk zielonych świeci, tak, i idzie ku nam ta biała postać. Można na chyba dwa takie sposoby tę postać rozumieć, albo nawet i trzy. Być może ta postać, która kojarzy, która tutaj jest biała, która świeci, która kojarzy się z takim bezpieczeństwem, z takim spokojem i sielskością. Być może tak, być może to jest matka naszego bohatera, no, który ucieka w kraj dzieciństwa, no więc nic dziwnego, że to może być mama, czyli ta najbliższa osoba. To może być echo wielkiej niespełnionej miłości Mickiewicza, czyli Maryli Wereszczakówny, ale to też może być, i spotkałem się z taką interpretacją, ona mi się bardzo podoba, że to może być śmierć. Że to może być śmierć, śmierć, która przynosi prawdziwe ukojenie. Ale niekoniecznie możemy to chyba traktować tylko i wyłącznie jako śmierć taką fizyczną, biologiczną, taką polegającą na ustaniu wszystkich biologicznych funkcji. Być może jest to śmierć, która oznacza zerwanie z tym, co mamy tu, na tym etapie życia i przejście gdzieś dalej. Być może w taką stronę. Bardzo tajemniczy finał. Chciałoby się, żeby Mickiewicz dokończył ten wiersz, jeżeli z jakichś względów uznałby go za niedokończony, ale mamy to, co mamy. Piękny, wspaniały, ale smutny, przejmująco smutny wiersz o chyba niedopasowaniu człowieka do tego, co go otacza. O tym, że człowiek zawsze może uciec do swojego wnętrza. I nie wszyscy znajdują pocieszenie, nie wszyscy znajdują szczęście, radość, nie wszystkim będzie się podobało to zwykłe, codzienne, banalne życie. I Być może nowe wyzwania czekają tuż za rogiem. No ale trzeba jakoś udawać, że się jest wciąż zainteresowanym, co ma się tu i teraz. To nic, to wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam.